I w tym tygodniu po prostu chcemy przeprowadzić serię spotkań, ok, Back to Business. I tą serię spotkań chcemy po prostu otworzyć, po, po prostu chcemy, żeby prezydent Polskiej Federacji otworzył tą serię spotkań na temat Back to Business, ok? Po prostu powracamy do ci, którzy po prostu nie przestali działalności i myślę, że powinni powrócić jeszcze bardziej po prostu tak aktywnie. Ci, którzy przestali, my, my sądzimy po prostu, że czas, czas powrócić do tej aktywności. Jak powrócić? Co zrobić? Wiem, że dzisiaj Andrzej powie dwa, trzy słowa, ale o tym, nad, nad tematem będziemy rozmawiali w czasie tygodnia. Andrzej, może ty zajmiesz teraz głos i powiesz nam kilka słów.
No, dziękuję Ci, Wojtku, bardzo, jak zwykle partner Polskiej Federacji, jakim jest Szybko, organizuje coś dla naszego rynku potrzebnego. Chciałbym powitać Państwa bardzo serdecznie. Moi drodzy Państwo, no cóż, stanęliśmy przed faktem epidemii, pandemii, czegoś, co, czegośmy się nie spodziewali. Musieliśmy się z tym faktem pogodzić, ponieważ niosło to za sobą nie tylko obostrzenia natury prawnej, ale i obostrzenia natury wykonywania naszego zawodu pod względem zdrowotnym i, i bezpieczeństwa, et cetera. Myślę, że po tym czasie, który już upłynął od początku, od początku tej sytuacji, gro z nas zdążyło się już do tego w jakiś sposób dostosować, przyzwyczaić i myślę, że trzeba się zastan- zacząć zastanawiać nad tym, co robić, żeby zacząć odbudowywać sytuację na rynku nieruchomości, a przede wszystkim, żeby zacząć normalnie po prostu pracować, tak pośrednicy, jak i zarządcy. Wiemy, co nas czeka, wiemy tutaj między innymi dzięki Wojtkowi, jaka jest sytuacja w Polsce, jak to przebiega na co dzień, wiemy, jakie są wytyczne władz, rządu, wiemy, jakie są ułatwienia, jakie są utrudnienia, ale <clears throat> chciałbym, żebyście Państwo mieli na uwadze jedną najważniejszą rzecz, a, a mianowicie zdrowie. Zdrowie tak państwa, czyli pośredników, zarządców, jak również naszych klientów. I tutaj, tak jak z Wojtkiem rozmawiałem, chciałbym, żebyśmy w tym tygodniu porozmawiali o tym, jakie doświadczenia w przeciągu tego okresu Państwo macie, ponieważ mam informacje i docierają do mnie informacje z Polski, że nie wszyscy zamknęli biura nieruchomości, że są tacy, którzy pracują, którzy podpisują umowy, notariaty pracują również, w związku z tym są dopinane pewne transakcje. Jak to się dzieje?
Jak, jak te czynności są wykonywane, w jaki sposób, ze szczególnym naciskiem na bezpieczeństwo osób uczestniczących w tych aktach notarialnych, w tych transakcjach, jak również na doświadczenia wynikające z jednego z elementów naszej pracy, to znaczy z dopięcia transakcji, czyli pozyskania dokumentów. Myślę, że biorąc pod uwagę różnorodność w Polsce, w poszczególnych miastach, możemy, możemy przekazać swoim, swoim koleżankom i kolegom, i do tego Państwa bardzo serdecznie zapraszam, jak Państwo wykonujecie te czynności, co robicie, żeby zagwarantować to, o czym powiedziałem, już nie będę może powtarzał, to bezpieczeństwo transakcji i z drugiej strony jak zagwarantować w miarę płynną pracę swoich, swojego biura. Ja rozumiem, że część przeszła na pracę zdalną, domową. To też wymusiło pewne zmiany techniczne, technologiczne, wirtualne spacery, podniosło jakby rangę portali i, i wszystkich tych, że tak powiem, elementów, które wpływają na zgoła inną formę prezentacji nieruchomości i zgoła inną formę przygotowania transakcji, jaką wymusiła sytuacja pandemii. Chciałbym, żebyście Państwo o tym powiedzieli. Dlaczego? Dlatego, że no, nie należy wyważać otwartych drzwi. Każdy z nas może się spotkać z podobną sytuacją w swoim życiu, którą już może w tym okresie przerabiał nasz kolega z innego miasta. Może ta wiedza pozwoli nam płynniej przejść do normalności. Ta normalność pewnie jeszcze, za czym uzyskamy pełną, to jeszcze jakiś czas upłynie, ale może wspólnie, do tego Państwa serdecznie zapraszam i namawiam, żebyśmy wspólnie zaczęli pracować na tym rynku i rozmawiali o nieruchomościach i sposobie działalności biura. Wiem, że wiele innowacji zostało wprowadzonych, tak jak chodzi o przekazywanie adresów, jak chodzi o podpisywanie umów. Federacja nasza dość intensywnie na tej płaszczyźnie działała dzięki Państwa wsparciu i dzięki wsparciu szybko, bo sygnały z tych spotkań o dwunastej do nas docierają. Wojtek dzięki swojej uprzejmości przekazuje nam swoje spostrzeżenia, no a my staramy się jako federacja w miarę szybko na to reagować.
To znaczy szybko, znaczy nie, niekoniecznie skutecznie, bo wiecie Państwo, zwracając się do premiera, czy zwracając się do ministra, trudno też uzyskać szybkiej odpowiedzi. Ja również mam świadomość, że ci ludzie są zajęci innymi obowiązkami, ale uzyskując informację, przemyślaną, mądrą informację o Państwa sposobie działania, możemy ją błyskawicznie przekazać forum publicum, żeby wszyscy wiedzieli, jak ktoś dane czynności zrobił i można to było wdrożyć u siebie. Dzisiaj ja, jutro, jutro ktoś inny. W związku z tym, mając jeden ten wózek pod tytułem koronawirus i jadąc na tym wózku jako, jako zaistniałej sytuacji, musimy razem wypracować formy. Co jest na chwilę obecną bardzo istotne i dlaczego postanowiliśmy z Wojtkiem zacząć ten temat? Ano dlatego, że wszyscy już, proszę Państwa, w jakiś sposób jesteśmy oswojeni z faktem tego, że jest ten nasz koronawirus, że on będzie nam towarzyszył przez jakiś czas, że lęk o zdrowie swoje, rodziny, klientów będzie nam w jakimś tam jakiś czas towarzyszyło, więc pokonaliśmy pierwszy etap, ten oswojenia się z faktem. Kolejny etap to jest powracanie do normalności. A żeby powrócić do tej normalności, to myślę, że razem będzie nam łatwiej, ponieważ razem będziemy wypracować wspólnie tą drogę, żeby było lepiej. I to, to tyle tytułem jakby, jakby wstępu. Wojtek na pewno przedstawi Państwu założenia, które mają towarzyszyć, bo to rozumiem, że przez tydzień ma trwać ten cykl i potem zbierzemy to wszystko w jakieś jedno sensowne kompendium i będziemy, i będziemy jakoś się z tym Państwem dzielić. Ja tutaj chciałbym jeszcze na jedną rzecz zwrócić uwagę. Na stronie internetowej Polskiej Federacji Rynku Nieruchomości jest bezpośredni link do nas, gdzie prosiłbym Państwa, żebyście Państwo wpisywali swoje uwagi, nie pytania, bo my nie jesteśmy ładni, nie bardzo jest czas nawet na to, żeby odpowiadać, tylko swoje pomysły. Co zrobiłem? Na przykład, chcąc, daję przykład, chcąc umożliwić oglądanie przez klienta mieszkania, który jest pustostanem, zastosowałem klamkę szyfrową i w związku z tym podaję tylko klientowi kod do klamki, on może sobie wejść do tego mieszkania sam i oto mieszkanie oglądać. Oczywiście to jest jeden, jeden z przykładów, który, że, że tak powiem, wymusiła wymusiło życie i sytuacja. I prosiłbym, żebyście Państwo pisali, a prócz tego podzielili się z nami w ramach tego programu spotkania o dwunastej. Póki co tyle, Wojtku.
Dziękuję ślicznie. Nie wiem, czy ktoś chciałby zadać pytanie, bo po prostu rozpocząć dyskusję, bo tak jak tutaj nasz prezydent powiedział, ja myślę, że rząd nie <laughs> określi w konkretach, jak po prostu środowisko pośredników agencji nieruchomości ma działać, szczególnie w tym okresie, kiedy ta gospodarka jest rozluzowana. Rozumiem, że musimy respektować wszelakie takie ogólne dane i, i nie wiem w tym momencie, czy agencje my klasyfikujemy jako sklepy, więc jeden klient na piętnaście metrów kwadratowych, czy po prostu ten element nie będzie obo- obowiązywał, ok? Ja po prostu takie pytanie laika, ok? Czy po prostu, czy otwieramy biuro, czy je nadal mamy zamknięte, będzie po prostu zależa, po prostu każdy będzie interpretował tak, jak, jak będzie chciał. Ja po prostu bym chciał znaleźć odpowiedzi na takie pytania. Nie wiem, czy ktoś chciałby zinterpretować troszeczkę, chciałby porozmawiać na ten temat?
To ja może tylko jeszcze o planach na najbliższy tydzień, jak chcemy z Państwem rozmawiać o tym Back to Business. Jutro naszym gościem będzie Łukasz Kruszewski, który opowie, jak działała agencja Freedom Nieruchomości w okresie kwarantanny, podzieli się swoją wiedzą i plan, pewnie jakimiś planami na przyszłość, jak dalej funkcjonować. A w środę naszym gościem będzie po raz kolejny pani Anna Niecikowska, adwokat, który też opowie o tym, na co zwrócić uwagę przy, obecnie przy podpisywaniu umów pośrednictwa, tak aby zabezpieczyć interesy pośrednika. Także na te dwa dni już Państwa zapraszamy i to są najbliższe tematy.
I tutaj z panią Anną szczególnie będziemy rozmawiali o zadatku, ok? Czy to jest to opcja, czy konieczność, bo te zadatki, z tego co rozumiemy, są dość takim interesującym tematem w, w tym okresie czasu po prostu. Tam zadatek, a co będzie się działo. W czwartek chcielibyśmy zorganizować to, co Andrzej mówi, ok? Po prostu zaprosić grupę, grupę agencji, które po prostu podzielą się swoimi doświadczeniami, jak oni działali do tej pory, jak mają zamiar działać w przyszłości. Ok? Może tutaj my zobaczymy jakiś, jakiś pattern, jakiś tryb po prostu działalności, który może tutaj się nam pojawić. I w piątek chcielibyśmy porozmawiać ze stowarzyszeniami o szkoleniach, bo wiemy, że szkolenia to są takim głównym elementem agencji. Myślę, że szkolenia i po prostu dzielenie się informacjami takimi profesjonalnymi w tych tygodniach i miesiącach, tak będzie, będzie też to, więc taką sesję my planujemy na piątek i w każdej sesji byśmy chcieli mieć po prostu dzielenie się doświadczeniami, tak jak tutaj Andrzej, Andrzej nam powiedział, pan, pan nasz prezydent, ok? Dobrze, jeżeli nie ma, wiem, że dzisiaj te spotkanie myśmy nie planowali długie. Andrzej, czy jako Polska Federacja planujecie wypuścić jakieś wytyczne, jakieś dane na, w, w tych dniach, w tych tygodniach? Wiem, że pracowaliście nad dokumentami.
Tak, przygotowujemy, przygotujemy pewne wytyczne, ale ponieważ przepisy prawne bardzo szybko się zmieniają, więc na pewno, na pewno w przeciągu dwóch, góra trzech dni roześlemy do Państwa nasze przemyślenia, jak chodzi o obsługę klientów i o pracę pośredników. Czyli początek z tego, cośmy uzyskali już dzięki współpracy pomiędzy Wojtku Szybko i tego, co, to, co wyście zebrali tutaj w tych spotkaniach o godzinie dwunastej z naszych, z naszych maili, które docierają do, do federacji. Oczywiście to będzie materiał, który w miarę upływu czasu będzie weryfikowany. Myślę, że to będzie materiał żywy, dlatego chcielibyśmy, żeby ten materiał, który, który Państwu będziemy przedstawiali, żebyście Państwo byli zorientowani, że to jest na daną chwilę i za, za tydzień za, można założyć, że ten materiał już się zmieni, będziemy go chcieli na bieżąco aktualizować, bo zmiany następują, a też i informacje od Państwa. Myślę, że po tych programach informacje od Państwa, które spłyną, spowodują, że ten materiał będzie rozbudowywany. Na pewno tutaj istotnym elementem, to co Wojtku wspomniałeś, o czym ja nie mówiłem, skupiłem się na pracy biura, to jest kwestia edukacji, bo jeżeli mamy troszkę więcej czasu wolnego i możemy zacząć go wykorzystywać na podniesienie własnych kwalifikacji, to ze wszech miar jest to zacne. I uważam, że jeżeli są elementy edukacyjne, które można zaproponować i można je w ramach tego czasu mniej zagospodarowanego wykorzystać, to wykorzystajmy chociaż to, żebyśmy po prostu w bloku startowym po epidemii stali mocno i stabilnie.
Dobrze, tutaj nie wiem, czy czytasz komentarze od pani Grażyny Bączyk. Przykro to mówić, ale wiele agencji nie chce dzielić się adresami, a co dopiero pomysłami powrotu. Od czternastu lat mam swoje biuro i widzimy, jak to funkcjonuje. Proszę podać jeszcze raz termin.
No na pewno, Pani Grażyno, nie będzie to łatwo dzielić się informacjami, ale my po prostu w tym momencie prowokujemy, bo ja myślę, że jako grupa zawodowa po prostu musimy w jakiś sposób się zorganizować, szczególnie teraz, żeby klienci po prostu nie byli pomieszani. I my na przykład jasno komunikujemy teraz na szybko kropka p l na, dla nowych ofert, które widzimy, że się pojawiają, że po prostu oferty są nadal aktualne, biura nadal działają i po prostu zapraszamy, żeby zorganizować be-, bezpieczne pokazywanie oferty, okay, co to oznacza, okay, od, od, od y, automatycznych y, zamków do po prostu wirtualnego pokazywania albo po prostu pokazywane osoba do osoby, jeżeli klient się zgadza i agencja się zgadza i każdy po prostu weźmie te wszelakie normy bezpieczeństwa, które możemy w tym momencie wziąć i które po prostu y, y, jest sugerowane przez rząd polski, po prostu możemy nadal działać w tym, w tym okresie czasu, nic to nas nie blokuje. Tutaj pan Jurek też pyta, w jakim zakresie O C chroni pośrednika i klienta przed koronawirusem, ok? Nie wiem, Andrzej, czy możemy odpowiedzieć na to pytanie, czy odpowiedziemy.
Ale, ale, ale to jest świetne pytanie. To jest właśnie pytanie z serii tych, o które prosimy. Oczywiście, że zwrócimy się do, do ubezpieczycieli o zakreślenie odpowiedzi. Właśnie tego typu, tego typu rzeczy nas interesują. Kiedyś jeden z pośredników zadał pytanie, dostając informację z Urzędu Skarbowego, że podatek od najmu jest należny od umowy podstawowej, a nie od umowy skorygowanej na czas pandemii. Więc też wystąpiliśmy o wykładnię do ministerstwa i w jaki prawdziwy ten podatek się należy. Proszę, proszę Państwa, proszę wziąć pod uwagę, że urzędnicy również różnie, różnie interpretują przepisy prawa i federacja jest między innymi od tego, żeby występować do stosownych urzędów i ministerstw o zakreślenie prawdziwej interpretacji przepisu, bo te przepisy prawne są tak napisane, że niektórzy adwokaci mają trudności z przeczytaniem tych przepisów i, i wyjaśnieniem. Także na pewno, na pewno dziękuję panu za to pytanie, na pewno yy, zwrócimy się i myślę, że może jeszcze w tym tygodniu udzielimy informacji.
Tutaj Intercentrum O C zawodowe chroni przed błędami w związku z wykonywaniem czynności zawodowych, a nie przed skutkami zdrowotnymi. Ja myślę, że w tym momencie przed koronawirusem, nie wiem, czy jakakolwiek ubezpieczalnia ubezpieczy.
Nie, to nie, na pewno przed koronawirusem nie ubezpieczy, ale chodzi o, o te działania, o te działania wynikające z opóźnień w podpisaniu umów, realizacji i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
No my tutaj to nie, nie chodzi, myślę, tutaj panu o kwestie zdrowotne, tylko o O C w kwestii dokonywanych czynności, więc jak najbardziej według mnie to pytanie było zasadne, bo jeżeli chodzi o zdrowotne, no to jest, to jest w ogóle inna sprawa, prawda?
Mhm. Okej, jeżeli nie ma więcej.
Ale tam pani, jeżeli, jeżeli Wojtku jeszcze pozwolisz, tam pani wspomniała o tej współpracy, że biura nie chcą tam współpracować.
Mhm.
Szanowna pani, no jest to pokłosie deregulacji. Zawód pośrednika kiedyś, będący w ramach zawodu regulowanego, był pośrednik był zobowiązany do współpracy, obowiązywał go kodeks etyki, obowiązywały go standardy zawodowe, była komisja etyki, która mogła, która mogła wyciągnąć stosowne, stosowne kary, zastosować w stosunku co do pośredników. Niestety po uwolnieniu tego zawodu mamy to, co mamy i dlatego Polska Federacja Rynku Nieruchomości stara się, aby pośrednicy naszego kręgu, z naszego, posiadający nasze licencje, zachowały ten, ten standard zawodowy, żeby współpracowali ze sobą, żeby zachowali się etycznie względem nie tylko siebie, ale i, i klientów, żeby po prostu zawód pośrednika był postrzegany dobrze. No niestety nie mamy wpływu na to, co, co robią pośrednicy na rynku. Chcielibyśmy bardzo, ale niestety. Dziękuję Wojtku.
Jest. <laughs> Dobrze. Tutaj pani Grażyna mówi, że panie Andrzeju, zgadzam się w stu procentach, wielu jest bez licencji, tak jak tutaj pan Andrzej powiedział, okej, trudno po prostu wymu-, wymusić, czy nawet pora-, poradzić zachowanie, jeżeli tak, y, takie, takie jest zachowanie.
Dziękuję bardzo.
Ale my w tym momencie tutaj podchodzimy bardzo optymistycznie, tak jak wspomniałem, ruch, jaki odnotowaliśmy w ostatnich trzech dniach na szybko kropka p l. Ja myślę, że to będzie podobnie na innych portalach, ok? Ja po prostu nie, tutaj nie promuję, że, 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 że szybko kropka p l jest fantastyczny ruch, po prostu ruch powrócił na portalach, ok? Ja, ja Pewny jestem tego, że w konkurencji to samo się dzieje, więc myślę, że ludzie po prostu szukają, czy to szukają mieszkań, czy działek. Wiemy, że na przykład z Warmińsko-Mazurskiego jest sporo zapytań o działki, okay? I agencje są, mają, mają zapytania konkretne o konkretne działki, bo po prostu jeżeli jest gotówka, ludzie są zainteresowani <clears throat> działkami rekreacyjnymi. Jak jest w innych miastach?
To znaczy, Wojtku,
Nie wiem. Mhm.
to znaczy powiem Państwu, że mamy również informacje o nieruchomościach, które ongiś się sprzedawały sporadycznie, o ogrodach, tych działkach tak zwanych rodzinnych, rodzinne ogrody działkowe. Jest, jest dużo zapytań o tego typu nieruchomości. I ja myślę, że to się wzięło z konieczności przebywania w czterech ścianach przysłowiowych i <clears throat> troszkę zazdrościmy tym, którzy mają działki, jakieś tam pracownicze czy inne, że mogą wyjechać i pobyć na świeżym powietrzu. Z reguły ten element nieruchomości nie był przedmiotem obrotu. Bardzo sporadycznie. A teraz myślę, że nawet o kilkaset procent wzrosło zainteresowanie względem poprzedniego okresu tymi nieruchomościami. <coughs>
Tutaj pani y, y,
Przepraszam.
Dzień dobry, ja, ja się posłużę statystyką.
Elżbieta.
Rzeczywiście obserwowałam ostatnie statystyki i jeszcze w marcu było zdecydowanie inne zainteresowanie. Zainteresowanie klientów kupujących dotyczyło mniejszych mieszkań, około czterdzieści metrów. Natomiast w tym momencie to się zmieniło i ogromne zainteresowanie jest, tak jak tutaj mówi prezydent, działkami rekreacyjnymi. I to, to jest zainteresowanie lawinowe rzeczywiście, jak również zwiększył się metraż, tak, jeżeli chodzi o zapotrzebowanie na mieszkania. Poszukiwane są mieszkania większe w tym momencie, więc nie wiadomo, czym tutaj tak naprawdę się kierują kupujący. Być może, że, że po prostu jest to kwestia inwestowania, tak, ale już w tej chwili inwestowania w tutaj jak gdyby spełnienie tych potrzeb swoich własnych mieszkaniowych, a nie inwestycje pod wynajem na przykład, czyli te małe mieszkania, które wcześniej się bardzo, bardzo sprzedawały. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Dziękujemy. Tutaj jeszcze są takie dwa komentarze, które ja myślę, że są dość... Przede wszystkim Bydgoszcz i Olsztyn potwierdza, że, że jest zainteresowanie działkami i że jest zainteresowanie większymi po prostu mieszkańcami. Tutaj co, co, co Renata, ty, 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 ty potwierdzasz to i nie potwierdzają. Ale tutaj jest takie dość istotne od pana Tomasza Mroczka. Przepisy w tym kraju. Zawiesiłem działalność. We wniosku pomocy napisałem, że zawiesiłem.
Potem odwiesiłem, ale nie minęło trzydzieści dni. Zawieszenie wtedy jest tak, jakby nie było. Wniosek został odrzucony miesiąc później, bo nieprawda, ok? Jest jak jest, ok? Piotr Mościcki, ok? Jeżeli pośrednik nie chce udostępnić adresu, to znaczy, że nie podpisał dobrej umowy na wyłączność. Ok, raz jeszcze powtarzam, nasza sesja o wyłączności, ok? Oczywiście wyłączności zachęcamy. Zasady pracy, minimalna ilość osób podczas prezentacji, maksymalny dystans plus zabezpieczenie, zdrowy rozsądek. Ja myślę, że o zdrowym rozsądku każdy nas powinien wiedzieć i to stosować. Problem w tym, że transakcji przez jakiś czas będzie dużo mniej. Ile, ok? Chyba każdy wie, że transakcji będzie mniej, tylko tutaj myśmy rozmawiali kilka razy. Ja myślę, że to jest szczególnie w czwartek i w środę rozmawialiśmy. Wiele ludzi widzi, że teraz agencje mają szansę, bo ludzie po prostu przedstawić się bardziej jako profesjonalistów, ok, że po prostu z agencją jest szybciej i bezpieczniej, ok, i bezpiecznie nawet z punktu zdrowotnego. Ja myślę, że ta temat, który my musimy zacząć potwierdzać i jako szybko kropka p l byśmy chcieli współpracować szczególnie z Polską Federacją i pokazać to bezpieczeństwo prezentacji tej, tej nieruchomości i może po prostu w jakiś sposób powinniśmy to podkreślić na naszym portalu, ok? Kupuj z pośrednikiem, bo będzie bezpieczniej. Nie tylko po prostu logistycznie, ale po prostu zdrowotnie i to komunikować.
Dobrze, Wojtku, jeżeli mogę, bo wspomniałeś o, o tym reprezentowaniu strony sprzedającej. Jeżeli Państwo wejdziecie na stronę Polskiej Federacji Rynku Nieruchomości, my tam proponujemy nowy kurs S R S. To jest kurs, który jest tam, jest tam podany cały, cały program. Kurs jest niestety w języku angielskim, ale, ale to jest kurs, który mówi o tym, jak należy reprezentować stronę sprzedającą. Mamy ograniczoną ilość miejsc na tym, na tym kursie, bo kurs trwa dwa dni, jest prowadzony przez znakomitego wykładowcę z N A R u, przez Zolę, który, który, o którym też również Państwo możecie poczytać. Więc zachęcam do, do tej lektury w tym właśnie wolnym czasie teraz, jeżeli macie Państwo przerwę na, na edukację. My tam mamy raptem dwadzieścia pięć miejsc na tym, na tym kursie, z czego chyba już połowa jest wykorzystana, także bardzo bym prosił, żebyście Państwo ewentualnie skorzystali, jeżeli macie ochotę. Wszystko jest na stronie Polskiej Federacji.
Szybko też dzisiaj albo jutro raniutko dostarczymy te informacje drogą mailową i damy po prostu więcej informacji o tym kursie i do tego tematu też powrócimy w piątek po raz, po raz, po raz kolejny.
Okej, tak, tak.
Okej.
Obiecałem dzisiaj troszeczkę krótsze spotkanie, trzydzieści minut, już jesteśmy prawie, że trzydzieści minut, tak rozmawiamy na ten temat, więc ja chciałbym podziękować Tobie, Andrzeju, za rozpoczęcie naszej serii spotkań.
Dziękuję.
My chcemy nadal kontynuować każdego dnia w tym tygodniu i raz jeszcze temat jest Back to Business. Co w tamtym tygodniu była technologia, w tym, w tym, w tym tygodniu jest Back to Business. Większość z nas nie wie, co, co to oznacza Back to Business, po prostu tylko wiemy, że jest zainteresowanie, ok? Ruch, zapytania poprzez portale są, mam nadzieję, że to odczuwacie. Wiem, że kilku agentów powiedziało, że tydzień temu podpisało dobrych kilka umów, jest zainteresowanie, więc po prostu używając zdrowego rozsądku, wszyscy po prostu powracajmy do rzeczywistości, zmienionej rzeczywistości, jak tylko możemy. Raz jeszcze dziękuję i życzę wszystkim zdrowia, zdrowia, zdrowia. Tak jak Andrzej powiedział, zdrowie w tym momencie, na początku swojego zdrowie w tym momencie jest najważniejsze. Dziękujemy raz jeszcze.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Dziękuję. Do widzenia i do jutra.
Do widzenia.